Poprosimy jeszcze wszystkich, którzy ewentualnie mają coś włączone, na P16, monitory czy cokolwiek innego, co tam się świeci, aby to wyłączyli, żeby nasz projekt tutaj poleciał w świat bez żadnych świateł dodatkowych. Wyłączcie światła! Wyłączcie światła! Ze mną jest prorektor Zbigniew Sroka. Panie prorektorze, kilka słów do tutaj gawiedzi zgromadzonych, do naszych studentów, którzy tak licznie przybyli, żeby zobaczyć ten niesamowity projekt. Proszę bardzo, panie prorektorze.
Witam wszystkich serdecznie, witam najlepszych studentów najlepszej uczelni w Polsce. I witam wszystkich, którzy dołączyli do tych naszych kochanych studentów z innych uczelni również. Serdecznie pozdrawiam. Moi Państwo, projekt PIWO 3, myślę, że wszyscy wiemy, czyli potężny indeksowany wyświetlacz okienny. To niesamowite wydarzenie na miarę na pewno całej Europy, bo o tym wydarzeniu dzisiaj mi mówili koledzy z Florencji, z Wenecji oraz z Berlina. Będą chcieli to oglądać oczywiście przez internet, ale żeby nie przedłużać, ja Wam życzę wszystkiego dobrego. Wczoraj rozpoczęliśmy